Jak myślisz, czy powinno się zabijać friendlych? W sumie, zanim odpowiem Ci na to pytanie, zacznijmy od tego, kim w ogóle jest friendly. Friendly to gracz, który decyduje się być bezstronny, po prostu nikogo nie atakuje. Przemierza mapę, szuka interakcji z innymi graczami, tańczy lub używa innych drwin, przygląda się rozgrywce, jeżeli gra Hoovim, no to rzuca kanapki obu drużynom i tak dalej. Friendly byli i zawsze będą unikalnym typem gracza w T F dwa, którego ciężko jest znaleźć w innych grach. Pewnie dlatego, że system dwanaście kontra dwanaście jest nieczęsto spotykany. Najczęściej jest to chyba pięć na pięć. Mecz dwanaście na dwanaście sprawia, że gracz jako jednostka to około osiem procent całego zespołu, a nie dwadzieścia procent, jak to w przypadku gier pięć na pięć. Więc niepowodzenie gracza w T F dwa wiele nie wnosi do balansu gier. Zwykle wygrana w T F dwa jest determinowana przez około sześć graczy z góry tabeli wyników, a reszta to ludzie, którzy zrobią kilka killów albo i w ogóle, bo poziom ludzi na casualu jest bardzo różny. W T F dwa nie ma doboru graczy pod kątem ich rangi czy innego wyznacznika doświadczenia, więc bywają tacy ludzie, co stoją pięć minut w jednym miejscu na pelerynie nożownika i można ich porównać do swoistych awków. I oczywiście nie ma w tym absolutnie nic złego, właśnie przez to, że gry dwanaście kontra dwanaście wiele wybaczają, można pozwolić sobie na eksperymenty bez ryzyka, że ktoś nas wyzywa czy zrzuci winę za niepowodzenie zespołu. Nawet czasem lepiej, jak nic nie robisz, żeby ten tryhard żołnierz mógł nazbierać dużo killi. Generalnie w T F dwa można sobie swobodnie z gry wyjść, jak nam się znudzi, być awkiem czy właśnie wcześniej wspomnianym friendlisem. W specyficznych sytuacjach jeden gracz potrafi zrobić różnicę, ale to raczej wyjątki niż reguła. Pewnie dlatego, jak przychodzi mi do głowy gra z friendlisami, to właśnie jest to T F dwa. No a teraz przyjrzyjmy się powodom, dla których ktoś miałby zabijać takich pozytywnych i nieszkodliwych friendlisów. Pamiętajcie oczywiście, że to jest tylko moje zdanie i moje spostrzeżenia, ale jeżeli macie jakieś ciekawe spostrzeżenia odnośnie tego tematu, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. No ale dobra, najczęstszym argumentem, jaki słyszę od friendly killerów, to jeden. To źle, że gram w grę? Spotkałem się z takim argumentem, gdy ktoś upomniał friendly killera. E, co on robi? Zabił go!
Nie umie się bawić.
Nie umie się bawić! Fakt, gra polega na zabijaniu, ale serwer jest miejscem publicznym, dokładnie tak samo jak każde inne miejsce w realu. Tak jak w realnym życiu powinniśmy przestrzegać zasad społecznych, tak samo powinniśmy to robić na serwerach. Pomijam oczywiście podstawy pokroju niewyzywanie i bycie dla siebie miłym. No właśnie, czy to jest miłe, jeżeli ktoś stoi z boku i nic nikomu nie robi, a tu nagle ni stąd, ni zowąd wpada jakiś ziom i go zabija? Kogoś, kto nawet nie ma jak się obronić. Czy jeżeli z kimś walczysz, to chcesz równej walki, czy walki nie fair? Po co atakować kogoś, kto się nawet nie broni, kto jest bezstronniczy, kto nie uczestniczy w walce? Jak już wspomniałam, friendlisy nie niszczą balansu w grach, nikomu krzywdy nie robią, urozmaicają rozgrywkę, dodają humoru, śmiesznych sytuacji, no i przede wszystkim są długoletnią tradycją gry. Według mnie nie ma najmniejszego powodu ich zabijać, bo grasz w grę.
Jeżeli grasz, to graj fair. Skup się na celach godnych twojego poziomu i daj friendly wykonywać ich rolę w społeczności T F dwa. Numer dwa. Zabijam ich dla jaj. Niektórzy po prostu zabijają friendlistów dla przysłowiowych jaj i owszem, każdego może śmieszyć coś innego, ale pytanie, czy tą osobę też to śmieszy. Jeżeli tak, to jak najbardziej. Ale jeżeli nie, to powinniśmy darować sobie złośliwości. Trzy. Nie chcę, żeby ten serwer był friendly, chcę grać normalnie. Kolejny argument, który jest jak najbardziej trafny, ale na serwerach społeczności, jak na przykład Uncletopia. Uncletopia to serwery podobne do casualowych, ale jest w nich więcej doświadczonych graczy i tam jeden A F K może zrobić różnicę. Dlatego tam i na innych podobnych serwerach nie polecam być friendly, bo to może faktycznie zniszczyć balans. Może się też zdarzyć, że za jednym friendly poleci fala innych friendly, co się zdarza, i wtedy serwer jest friendly na wieki. A ponieważ serwerów społeczności jest ograniczona liczba, to lepiej znaleźć inny serwer społeczności, który jest przeznaczony właśnie dla friendlistów, a nie zabierać serwer z puli przeznaczonej dla graczy, którzy chcą grać w grę. Trochę jak argument z pierwszego punktu, chcę grać w grę, ale tu faktycznie te słowa mają sens, jeżeli jest ograniczona ilość serwerów. Okej, ale to dotyczy konkretnych serwerów, w szczególności tych kompetytywnych. A co z casualem? Przecież lecą fale friendlisów i z jednego friendlisa potrafi się zrobić cały serwer. No i niech się robi, skoro jest taka wola większości. Serwerów na casualu nie brakuje, bo to są serwery Valve. Poza tym takie serwery to i tak mniejszość i aż ciepło się na serduchu robi, jak ludzie potrafią się nawzajem uszanować i zagrać tak, żeby cały serwer był friendly. Również fajnie, jak się ludzie zgrają i zrobią serwer typu Class Wars, wiecie, że cała drużyna <laughs> idzie jedną klasą, wroga też. Tutaj również zasady społeczne powinny być uszanowane i też powinieneś iść daną klasą, skoro większość tego chce. Nie psujmy ludziom zabawy. No i tak w nawiązaniu do zasad społecznych, niech się dzieje, co większość chce. Nie zabijaj tych ludzi, po co? Możesz przecież znaleźć nową grę w minutę albo i mniej, a friendlisom daj się bawić. Zabijanie ich to wymuszanie swojej woli ponad wolę ogółu. Jeżeli każdy poza tobą chce być friendly, a ty nie, to zostałeś przegłosowany i grzecznym byłoby to uszanować. Cztery. Nie lubię friendlych. Bywają tacy, co friendly po prostu nie lubią i rozumiem to. Ja też nie lubię szpiegów i W plus M jeden pyrek. Nie każdy musi wszystko lubić, ale znacznie łatwiej zignorować ziomka, który siedzi gdzieś w rogu, niż pyrkę, która cię ciągle zabija afterburnem. Poza tym pamiętajmy, że friendly friendlemu nierówny, niektórzy po prostu wkurzają. Chodzą na linię ognia, leczą wrogów kanapkami albo udają friendly, żeby potem wbić nam nóż w plecy. Takich też bym zabijała. Okej, to może tak. Kiedy ja bym zabijała friendlies? Na przykład kiedy balans na casualu robi się zły i zaangażowałam się w rozgrywkę, bo trwa już długo. Rzadko, bo rzadko, ale takie sytuacje się zdarzają i wtedy friendly są kulą u nogi. Również kiedy widzę friendly na serwerach bardziej kompetytywnych, na przykład na wspomnianej wcześniej Uncletopii. No i kiedy friendly wkurza albo jest niemiły. A kiedy bym nie zabijała? Gdy nikomu nie wadzi, nie jest kulą u nogi dla zespołu. Gdy serwer jest zdominowany przez friendlych.
Gdy friendly jest śmieszny, robi fajne rzeczy, tworzy memy, jest wkładem do społeczności. No i jeszcze jedno. Kiedy friendly jest wręcz mile widziany? Jako protest dla źle zbalansowanego zespołu. Kiedy twój zespół wręcz spawn campi zespół przeciwny, lepiej iść jako friendly i dać szansę tym ludziom wyjść ze spawna. Jako znak szacunku. Ktoś wie, że jesteś równym przeciwnikiem i zawiesza broń. Bardzo fajny gest, sama też tak robię. Ja idę friendly właśnie w takich przypadkach. No i oczywiście jak mam na to chęć, to dołączam do friendly party, kiedy cały serwer stał się friendly. Ale też nie zawsze mam na to ochotę, to po prostu wtedy wychodzę. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie. No i do następnego!